Jesteśmy na lotnisku w Kochi, swoją drogą piękne lotnisko i teraz lecimy na lotnisko w Delhi. Także widzimy się w samolocie, albo jeszcze może wam trochę lotnisko w Kochi pokażę. Wegetariańskiego burgera, z czymś tam jest, za paturę i za słodki nan, cały talerz, który mam pod tym, zapłaciłem 6 zł na lotnisku w Kochi. Zobaczcie, jakie wygodne siedzenia tutaj są do siedzenia. Do siedzenia, no ale patrzcie, jakie super lotnisko. A u nas w Polsce siedzi się na jakichś metalowych, beznadziejnych siedzeniach, blaszanych, strasznie wygodnych, a tutaj luksus. I dodatkowo nie można przywozić pieprzu, chociaż tego tak rygorystycznie sprawdzają, ale wtedy każą zwrócić bagaż, nadać bagaż jako rejestrowany, no ale za to nie trzeba dodatkowo płacić w przeciwieństwie do tego, co jest w Polsce. I mi przeszła butelka półlitrowa oleju kokosowego. W bagażu podręcznym, a można tylko do 100 ml, ale pan przymknął na to oko. Witajcie, jesteśmy na lotnisku w Kochi i właśnie wsiadamy do Dreamlinera i będziemy lecieć samolotem do Delhi linią Air India, także ją sobie przetestujemy, także zapraszam do oglądania. Boeing 787-800 Dreamliner. Lot z 3 godziny i 15 minut. Fortagra. A my na samym końcu. Z drugiej strony tak wygląda kabina. No ten troszkę mniejszy, ale też spory jest. Dostaliśmy poduszki i tutaj słuchawki. A tutaj słuchawki takie dostaliśmy z uniwersalnym wejściem, więc bardzo fajne. Przydadzą się na pewno. Ale zobaczcie, jak brudno tutaj plaster, tu jakieś niepożute gumy. A, no trudno, jesteśmy w Indiach. Wow, ekraniki się tak wysuwają trochę i chowają. Tutaj mamy pilocik, którym możemy sobie sterować. O, dobrze, bardzo fajnie. Zobaczcie, tutaj możecie sobie przyciemniać okna i rozjaśniać. Tylko teraz jest ciemno, więc właściwie nic nie widać. Ale samolot bardzo fajny. Te siedzenia są dość twarde, ale wygodne. Tutaj też coś chyba się wydarzyło. Kawałek fotela nie mam. Dostaliśmy jeszcze torebkę z takim fajnym zapięciem. I dowód, że lecimy Dreamlinerem. Instrukcja bezpieczeństwa. <coughs> Dobrze, że jest zafoliowana w razie awaryjnego lądowania. Można sobie wodując jeszcze raz sobie ją przejrzeć. Mamy jeszcze na nogi.
Jeszcze nigdy nie siedziałem w samolocie, gdzie jest tyle miejsca na nogi, praktycznie można je wyprostować.
और उड़ान के दौरान हर पैसेंजर माना जाएगा और उचित कार्रवाई की जाएगी।
I jeszcze tu mam tyle miejsca, bo tu są dwa siedzenia w ostatnim rzędzie.
धन्यवाद। May we have attention, please? Air India calls highest priority towards the safety.
Super, rewelacja.
सुरक्षा संबंधी जानकारी देंगे।
Monkey.
कृपया उड़ान सुरक्षा संबंधी इस वीडियो फिल्म को ध्यानपूर्वक देखें। मोबाइल फोन के प्रयोग से विमान संचालन में बाधा पहुंचती है। सुरक्षा के लिए कृपया सुनिश्चित करें कि उड़ान के दौरान आपका मोबाइल फोन बंद है या non transmitting mode जैसे flight mode.
Ależ perfekcyjnie wystartował delikatnie. Mój ekranik w ogóle nie działa, ani tu, ani tu, a na drugim nic nie jest dostępne. Muzyka jest dostępna, to też nie jest dostępne, nic nie jest dostępne oprócz mapy. Ale plus jest taki, że siedzenia się super rozkładają, bardzo daleko. Nawet telefonu nie można naładować, bo ładowarka nie wchodzi i jakoś tak dziwnie odpada. Jest za mała. A niby uniwersalne wejście. Można było sobie wybrać, jakie się chce dania i to jest posiłek bez smaku, bland. Czyli ryż, kurczak, warzywa, tutaj miks warzyw piklowanych, do tego papaja, kurt, czyli ichniejszy taki jogurt oraz woda. I wszystko w szklaneczkach i do tego szklanka i normalne sztućce metalowe. Podane na plastikowej tacce. Do tego czarny pieprz, sól, cukier i mleczko w proszku. Wiecie co? To jest bez smaku. To jest słone, kwaśne, gorzkie i pikantne. Dosłownie wszystkie mieszanki wszystkich smaków. I to jest bardzo niedobre, okropne. Ale to posiłek bez smaku, tak rzeczywiście, nie ma smaku. Mamy małe turbulencje. Mam nadzieję, że dostanę posiłek. Bo jestem bardzo głodny, bo jest po 21, ostatnio jadłem śniadanie o 9. Ja zamówiłem jedzenie halal, ale dostałem zwykłe. Mam ciemną czekoladę z chyba ryżem. Do tego chicken tikka masala z jakimś chlebkiem chyba nan. Te warzywka dziwne, woda i kurt. Czyli ichniejszy jogurt narodowy. Zapytałem pana, czy ma pan coś do picia. Odpowiedział mi, że ma. Nie wiem, co to jest. To jest imbir ale. Special packet for Air India. Bombay. Co to jest? I do tego dostaliśmy kolę, także bardzo fajnie. I kubeczki Air India. <laughs> Pytam się stewarda, który jest pilotem i rozdaje jedzenie, czy ma coś do picia. No to przyniósł mi coś do picia i powiedział, że ma. Może to jest jego? Nieważne. A to jest imbirowy, bardzo dobry, smaczny napój. No i dlatego cię przepuszczają. Dostaliśmy jeszcze herbatkę z mleczkiem kolejnym i cukrem, którego już nie było, więc stewię dostałem. Także smacznego, super linia. I dobra herbatka, i ją się pije z mlekiem i z cukrem.
Gorąca, ale dobra. Smaczna czekolada? Dobrze.
No ja myślę, że
Jeszcze dostaliśmy kocyki. Bardzo fajne, przyjemne w dotyku, cieplutkie.
To tam
Dostaliśmy jeszcze kawę z mleczkiem i cukrami dwoma. Już sobie poprosiłem, bardzo fajnie. W toalecie ciemno, nic nie widać, widać tylko trochę papieru na podłodze i niedomkniętą deskę. Tutaj... A, już lądujemy. Jest mydełko, no generalnie no wszystko jest, papier. Tutaj mamy jeszcze, oh my god, żele mamy. Dobra, zapaliło się światło, czyli mamy odświeżacz do rąk, płyn antybakteryjny, drugi płyn antybakteryjny i cóż to jest? Trzeci płyn antybakteryjny. A tutaj oczywiście brud, no bo jak wiadomo Air India, ale jest okej. Fotele z tyłu takie twarde, widać, że po taniości zrobione, ale z drugiej strony miękkie i wygodne. Zagłówki z Maharadżą, z taką naklejką dla każdego inną. O, można je wziąć do góry, na dół, ale nie są profilowane. A tutaj mamy Delhi. Z lotu ptaka widać, jaka to metropolia. Dobra, wylądowaliśmy. Trochę twarde było lądowanie. No ale jest okej. W tle Indie, reklama Indii, muzyczka i lotnisko. Z zaparowanymi szybami, za których nic nie widać, totalnie nic. To na taką dzielnicę hotelową. No a tu masz same hotele.
To все? Czy jeszcze pójdziesz? Nie, taki.
Ale zobaczcie, widać, że
Póki co tu pomyślę, poszukam jeszcze.
A
Co ja tu mam?